No jasne. No jedź w lewo, mocno w lewo.
Dobra, dawaj przez górę, może coś znajdziemy. To zaraz się zjedzie. A to jest budowa jakaś, jakieś miasteczko.
To jest Norinsk i tam z Norinsk
O! Człowieku! Ten co robi?
I teraz w lewo tą drogą.
Zgaś silnik. Oszczędzałem benzynę. O, zielony ten granat.
No kradłem, no i <laughs> Ja jebie.
<laughs>
Czołg.
No chłopie, patrz, to jest kurwa niezniszczalne.
No uważaj, tam jest ktoś w mieście, a ten jedzie po drzewach, nie?
No popatrz, kurwa, ja to kurwa... Mnie... Hate is gonna hate, kurwa.
<laughs> Nie wiedział, co powiedzieć. To wysiadamy i szukamy karnistra, nie?
Koniec świeczki.
Paliwa nie ma?
Nie.
Jest.
Tylko... Jest, tylko...
Ale laguje, łoże.
O, G17.
Kto tam jest przy tym czołgu?
O, jest, gościu, widzę. Na białym budynku na prawo jest na podejście.
To strzelaj.
A jest za tym.
No, czekaj, muszę wysiąść.
Ale skleił.
A no jest tam u góry. A to jest na wieży!
Nie na wieży, tam dalej.
Co to? Na wieży ktoś po drabince wchodzi.
O, on dostał ode mnie, on dostał ode mnie.
Tak, na prawo.
Wchodzę teraz tam.
Lol, kto go ostrzelił z granatnika?
Kto rzuca te granaty?
O! Zabiłem go! <laughs> Ja rzuciłem tego granata.
A ty granata rzuciłeś?
<laughs>
To twój był.
Tak?
Wchodzę na wieżę.
Dwóch ich tam chyba było.
Zaraz jadę.
Dostał granatem w ryj, nie?
No, nie, kurwa, zostawię. Umyję, no przecież nie powiedziałem, że nie.
Ale dalej też był jeszcze jeden koleś. Wchodzi ktoś.
Bo po co?
To ty.
To ja, to ja.
Tak, wchodzę na górę.
Ale tam dalej w tym białym budynku jeszcze był chyba.
O stary RPK, nie? Gdzie jest moje kochane RPK? Nie ma magii. O Boże, o Jezu. Wezmę ci te magii do AKM-a.
Dobra. Ale zombaków. Jestem na dole, pod wieżą. Wchodzi do ciebie zombal.
Daj, wchodź.
Co to?
Ale że się skleili te zombiaki, nie? Ale nas gonią.
Wylogował się, nie ma ciała. Co za kutas. O Jezu, mówię. No, wylogował się.
Ale zombali.
A dobra, przynajmniej no, on też nie będzie miał kur.
Dostał z granata, nie?
<laughs>
Ty patrz.
Typ jest na dachu.
Wchodzi do ciebie i
O!
Nie, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja.
Na tym dachu miałem białym?
Tak, na tym białym. Aż...
Właśnie widzę.
Co?
Ty strzelasz? Kto strzelał?
Nie, no ty strzelałeś, nie?
Nie.
A to do mnie strzelają.
Ktoś strzela do nas.
Do nas strzelają, do nas
Z
Po prawej stronie lasu.
strzelają.
lasu, z lasu, z lasu, z lasu. Kurde, nie, nie.
Schodź, Stefan, schodź!
Do kogo ty strzelasz?
Do zombiaka.
Czym strzelasz?
Co ty... Blokiem.
Nie! To ja... Z lasu to nie ja strzelałem.
O, to wiem, z wieży!
Widzę go.
Z wieży, nie wiem co to za kierunek, ale...
Ja wierzę jest. Strzelamy, strzelamy.
Ja wiem skąd strzelają, ale nie wiem co to za kierunek. Widzisz mnie? Jesteś do góry? Nie, nie jesteś.
A, strzelam na niego, strzelam na niego.
A to widzisz na wieży. Czym ty strzelasz tej?
RPK.
Aha.
Strzelajcie go tam.
Padł.
No, padł. <laughs> Haha, frajer. Kto tam biegnie?
Na pewno?
A on miał tego.
Padł, trany.
M60 miał.
A tam ktoś jest chyba do góry, albo to...
Strzelacie tam teraz, nie? Co wy tu się rodzie? Co to?
Kurwa, co jest?
Zombie?
Połamał mnie koleś. Koleś się połamał.
Koleś?
Gdzie on jest? A gdzie on?
Stary! Wszedł tutaj z tym. Z siekierą, kurwa.
A ty jesteś na wieży?
A gdzie jest?
Tak.
Ja jestem na samej górze. Ja jestem na samej górze.
Co jest?
Tej zniknąłeś. A kto jest na dole z M16? Kto to jest?
Stefan chyba.
Kto jest niżej?
Ja! Na wieży, na wieży!
Kurde, zabili mnie. Zabili mnie. A nie, klepsydrę mam. Nie, już po mnie.
Strzelam na tamtego.
Cholera.
Ale ty jesteś na samej górze?
A.
No to ktoś jest pod tobą.
O, Stefan.
Kurde, no pytam się. Sorry, za późno Stefan powiedział.
Co to? Pijawka!
Tak.
Zabiję go chyba.
A ty jesteś bandytą, Stefan.
Tak, wiem. A miałem, kurwa, bronić...
Kurde, patrzyłem się na ciebie i mnie zabili.
A miałem bronić sprawiedliwości, kurwa.
Tej no mam klepsydrę, ale tej jeszcze mam krwi, ja jeszcze żyję.
Kurwa nie!
Schodzę na dół.
Spadłem.
I jeszcze ktoś strzela do nas tej.
Ja spadłem, ja spadłem.
Schodzę na dół.
Ja jestem na tym białym budynku. O, dobra, zginąłem.
Padłeś. Też padłeś. Sam zostałem fajnie.
Ale nie, ja już nie...
Jestem na tym białym dachu, ale...
Panowie, ja od swojej namalska, to jest popierdolone.
Czemu?
Koleś, koleś wszedł na górę. Pierwszy do niego strzelam po łbie, a ten mi zdążył zadać 3 strzały siekierą, kurwa, i miałem 0 krwi.
A ktoś jeszcze DMR-u nas, znaczy mnie zgarnął.
Bo jest zlagowany, nie na mal. To była M60.
M60?
Dobra, to ja czekaj.
Idę do niego tam.
A jest 60?
M60.
A.